No cześć. Wiesz co? Tak szczerze to przez wiele lat żyłem w przekonaniu, wierzyłem w to, że piję w sposób kontrolowany, zupełnie, zupełnie normalnie. Później, kurde, zauważyłem, że chyba nie do końca to się kończy tak, jak ja planuję, ale jak się bardzo postaram, to znowu moje picie będzie wyglądało jak z reklamy telewizyjnej, co swoją drogą jest kompletną brednią. Taki spoiler mały. Jeżeli obiecywałeś sobie, mówiąc delikatnie, z przeciętnym skutkiem, że tylko to jedno piwo i kończymy. Może tylko w piątek albo tylko w sobotę i potem wszystko normalnie ogarniamy. Albo kurde, zmienię robotę, zmienię miejsce zamieszkania, będzie inaczej. Czy w końcu urodzi mi się dziecko, zostanę ojcem czy matką. O, teraz to będzie, nie? Bo w końcu wiadomo, odpowiedzialnie. Jeżeli z przeciętnym skutkiem obiecywałeś sobie, obiecywałaś takie rzeczy, to myślę, że ten film jest dla Ciebie. Zapraszam. A więc tak, nasz mózg się uczy. No w sumie nic odkrywczego, wszyscy wiemy, prawda? Natomiast przez długie miesiące i lata, kiedy żeśmy spożywali alkohol, nasz mózg nauczył się, że alkohol równa się przyjemność. W końcu dojść do momentu, gdzie podświadomie uważamy, że alkohol równa się przetrwanie, że bez alkoholu sobie nie poradzimy. Może ci się wydawać, że nie, no ze mną jeszcze nie jest tak źle, jeszcze daleki do tego. No dobra, a jak sobie wyobrażasz imprezy towarzyskie bez alkoholu? Jak sobie wyobrażasz, że podchodzisz do dziewczyny czy do faceta, nie wiem, zagadać czy coś bez alkoholu, załatwić jakieś sprawy? Jak sobie wyobrażasz spędzenie wolnego czasu na łonie natury, o tak jak ja tutaj teraz to robię? To jest niesamowite. Bez alkoholu. Wiesz. I nagle się okazuje, nie no kurde, jak tam, no wesele bez alkoholu, jak tam, no to się nie da. No właśnie. Możesz dojechać do takiej fazy, że będziesz uważał 1 do 1, że alkohol równa się przetrwanie. Ja w takiej fazie byłem. Ale możesz dojść do fazy, gdzie większość ludzi, również tych, którzy w tak zwany kontrolowany sposób piją, nie wyobrażają sobie imprezy czy wakacji bez alkoholu. No to <laughs> jakby nie patrzeć, też mówimy o pewnej formie zniewolenia, na pewno myślenia. I Chcę, żeby to bardzo, bardzo wybrzmiało, że odstawienie alkoholu, że generalnie alkoholizm to jest przede wszystkim rodzaj alergii, a nie przeziębienia, które przechodzi. Ta alergia generalnie zostaje, ale to też w związku z działaniem alkoholu, tak? Który no bądź co bądź, ale też otępia nasze zmysły, poluźnia hamulce, więc trudno mówić o jakiejkolwiek kontroli, jeżeli już po dwóch browarach, czy tam dwóch kieliszkach mamy te hamulce poluźnione. No przecież tak to wygląda. Po alkoholu ludzie robią rzeczy, których by normalnie nie robili, <clears throat> więc z samej definicji działania alkoholu nie ma czegoś takiego jak kontrolowane picie od samego początku, bo już spożywając jakąkolwiek ilość alkoholu, już zaczynamy tracić kontrolę. A dobra, to jeszcze jednego. A kurde, dobra, walnę jeszcze drugiego i już będzie tym razem dobrze, ne? Wiesz, już wtedy nie będę pił. A po trzecim to już ci się włącza tryb kuloodporny i hulaj dusza piekła nieba. Wiemy, jak to wszystko wygląda. Moi drodzy, alkoholizm to jest alergia, a nie przeziębienie. To jest duża, duża różnica. A skąd ta pewność? No cóż, sam nie miałem zapicia w swojej karierze kilkunastoletniej. Natomiast znam całą masę ludzi, którzy próbowali w sposób kontrolowany pić po jakiejś dłuższej przerwie. I wiesz co? No kurde, zaspoileruję trochę. Skończyło się jak zwykle. <laughs> Także myślę, że tutaj raczej zaskoczenia nie ma. Że nie ma kontrolowanego picia, co zresztą potwierdzają niezliczone, niezliczone tłumy osób, które próbowały kontrolować. Dodatkowo jeszcze raz podkreślam, sama definicja działania alkoholu, która gdzieś też pozbywa nas chociaż krzty kontroli, aczkolwiek nie tak mało, jakby się wydawało, już powoduje, że no nie ma kontrolowanego picia, no po prostu zwyczajnie. Mit z reklamy, o którym mówiłem 2 minuty temu. To jest w ogóle bzdura i brednia, nie? Jak reklamy są robione i przedstawiają, wiesz, celebrowanie i spożywanie alkoholu, jakby to było nie wiadomo co. I bardzo wiele osób niestety, patrząc ten zakłamany kompletnie obraz, i jest to też podparte mechanizmem iluzji i zaprzeczeń, o którym za chwilę, zaczyna mieć takie przekonanie, Tęsknotę? Kurde, kiedyś to było, ne? Kiedyś to ja chciałem, kontrolowanie piłem i w ogóle bym chciał do tego wrócić. To jest jedyne, o czym marzę, ne? I powiem Ci, że próba kontroli picia to jest mniej więcej jak próba kontroli lotu spadając z dachu. <laughs> Wiesz, o ile dach dość wysoki, to może Ci się wydawać przez jakąś niedługą chwilę, że lecisz z gracją, tak? Natomiast dość szybko się przekonasz, że jesteś jak, wiesz, kura w locie. <laughs> Więc nie wygląda to zbyt majestatycznie i walisz glebę. No, tak wyglądają po prostu, moi drodzy, kontrole picia. No, tak jak próba kontroli lotu spadając z dachu. Ale jeszcze, żeby troszeczkę to odczarować, to weź sobie wstaw, oglądając taką reklamę, że oni nie trzymają, wiesz, kufla, nie trzymają kieliszka, nie trzymają butelki i wiesz, tam wiadomo, jak to się nalewa, tylko widzisz paczkę fajek. Z papierosami jeszcze powiedzmy z 30-40 lat temu to było zupełnie normalne. Dzisiaj no 90% ludzi jednak jest przekonana, że z tym paleniem jest coś nie tak, nie? I nawet osoby, które palą, to uważają, że to palenie jest do dupy. W przeciwieństwie do alkoholu, bo generalnie 90% ludzi, która pije, uważa, że alkohol jest super, mimo że im rozpierdziela życie kompletnie. Więc wstaw w miejsce alkoholu, patrząc na taką reklamę, paczkę fajek. Już ci się to wyda trochę dziwne. Idźmy krok dalej. Wstaw w miejsce alkoholu słoik Budapremu. Wiesz, no wiesz, alkohol chemicznie to jest narkotyk. Więc właduj tam kreskę albo słoik Budapremu, ne? No to kurde, nie będzie to wyglądało dobrze. Moi drodzy, jeżeli będziemy po stoicku patrzyli na alkohol w pełni tym, czym jest, to te reklamy wydadzą się co najmniej żałosne, a nie jakieś, wiesz, podniecające. No po prostu. Taką myśl wam zostawiam. Pomyślcie o tym, oglądając kolejną reklamę. Odnośnie mechanizmu iluzji i zaprzeczeń. Wspominałem o tym przed chwilą. Jest taki mechanizm w każdym jednym uzależnieniu. On ma generalnie chronić nas przed tym, byśmy obłędu jakiegoś nie doznali. I jeżeli przez wiele, wiele miesięcy, lat żeśmy nauczyli się, że alkohol równa się przetrwanie, my możemy w ten sposób o tym świadomie nie myśleć, ale nasz mózg tak to interpretuje i jego podstawowym zadaniem naszego mózgu jest dbanie o nasze przetrwanie. Byśmy po prostu przeżyli dalej i zapewnili ciągłość gatunku. I paradoksalnie będzie robił wszystko, żebyśmy wrócili do picia, bo Żyjąc w przekonaniu, że bez alkoholu sobie nie poradzimy, mózg zrobi wszystko, tak samo jakby wzbudzał w tobie instynkty przed jedzeniem czy przed piciem wody, dosłownie, tak? Żebyś przetrwał, żebyś przeżył zwyczajnie. Słuchajcie, <clears throat> ludzie potrafią naprawdę paskudne rzeczy robić, by przetrwać. Potrafią kogoś bardzo skrzywdzić czy zabić w samoobronie, czy w obronie bliskich. Były przypadki kanibalizmu, gdzie osoby, które zmuszone właściwie do takiej sytuacji, zjadały zwłoki innych ludzi po to, żeby przeżyć, żeby przetrwać, bo wiedziały, że inaczej umrą, ne? Więc my jesteśmy skłonni do niewyobrażalnych poświęceń, by przetrwać. Zresztą myślę, że każdy, kto no niemało się nacierpiał i niemało się nakombinował, żeby wyrwać na alkohol, czy żeby wyskoczyć, wiesz, kurde, o 4 rano gdzieś na stację, żeby szybko się napić, doskonale wie, co to znaczy walczyć o przetrwanie. No tak to wygląda, więc ten mechanizm iluzji i zaprzeczeń wpędza nas w to błędne koło w dobrym celu, bo to jest bardzo potrzebne oprogramowanie. Natomiast dostało błędnych danych, tak? I jest jedna bardzo istotna rzecz z tego fragmentu. Moi drodzy, jest coś ponad te wszystkie mechanizmy i ponad automatykę, jaka funkcjonuje w naszym organizmie i umyśle. Nasza świadomość. I mając świadomość tego, że taki alkohol właściwie jest w praktyce trucizną, to naprawdę mózg dostanie nowe dane i dojdzie, ej człowieku, przecież alkohol cię zabija. I trochę czasu zejdzie, no bo przeprogramowanie się wymaga czasu, ale uwierz mi, że ta obsesja picia całkowicie odchodzi. Więc to jest bardzo, bardzo pocieszające, ale stąd też jest taki mechanizm w nas, no, że po prostu ciśniemy i zrobimy wszystko, żeby iść się nachlać. Kolejny dowód na to, moi drodzy, że piliśmy, by przetrwać, w cudzysłowie, to jest to, że nikt z nas nie pił dla smaku. Każdy alkohol, zwłaszcza te wysokoprocentowe, obiektywnie smakuje źle. Trzeba go tam, wiesz, czymś przerobić, dorobić, soku dodać albo jakiegoś innego lodu i parasolkę, żeby w ogóle to świństwo <laughs> dało się przełknąć. Poprzez pewną niemożność radzenia sobie z rzeczywistością, co wynika z różnych powodów i też nie z każdą rzeczywistością, bo bardzo wielu wysoko funkcjonujących, uzależnionych potrafi na przykład firmy budować przepotężnie, z ogromną siłą woli i determinacją, ale w innych dziedzinach gdzieś kompletnie wszystko leży. No są różne deficyty, z różnymi zasobami gdzieś się rodzimy i masa różnych czynników ma na to wpływ, jak funkcjonujemy i jak szybko gdzieś tam staczamy się na to dno. Natomiast alkohol działał trochę jak sprzęgło. Niestety przez to nie mogliśmy nigdy nauczyć się działania we właściwy sposób w trudnych sytuacjach.
Ale radziliśmy sobie za pomocą butli, no. I to kompletnie nie wychodziło, to kompletnie nic nie zmieniało, tylko dokładało nowych problemów, ale nikt nie pił alkoholu dla smaku, tylko z racji, że nie radził sobie z pewnymi trudnościami i tym bardziej dokładaliśmy sobie przekonanie, że bez alkoholu to się nie da. Wiesz, taki cytat klasyka, no i weź tu nie chlej, ne? No, <laughs> ja to zawsze podkreślałem i będę podkreślał, nie ma ani jednego dobrego powodu, żeby iść się nachlać. Ani jednego. Pretekstów to znajdziemy całą masę. Powodu nie ma żadnego. No dobra, ale czy to znaczy, że teraz to mi został tylko suchy chleb i czekanie na śmierć? No nie. Wielu ludzi ma takie, kurde, kompletnie jakieś oderwane z dupy przekonanie. Znaczy wiemy, skąd to jest, ale nie mające kompletnie niczego wspólnego z rzeczywistością, z prawdą. Analogicznie wyobraź sobie, że alkohol to jest bardzo taka turbo ostra przyprawa. Ja sam bardzo lubię pikantne jedzenie. Natomiast minus takich bardzo ostrych przypraw jest taki, że jeżeli wszystko byś kompletnie polewał, całe jedzenie i wiesz, jedzenie słodkie, i jedzenie słone, i surowe, i przyrządzone. Jeżeli wszystko byś polewał bardzo ostrą przyprawą, to po paru miesiącach, najpóźniej po paru latach nie czułbyś nic, nawet tej przyprawy. I odstawienie tej przyprawy, by wrócić do normy, by się smaki znowu wyostrzyły, będzie bardzo nieprzyjemne, dlatego że będziesz miał wrażenie, że nic nie ma smaku. I stąd jest takie trochę dziwne przekonanie, że ludzie, którzy odstawiają alkohol, mają coś takiego, ja pierdzielę, teraz takie wszystko jakieś jest do dupy, w ogóle nic się nie dzieje, jakoś jest nudno, nie ma smaku. No ta analogia z przyprawą jest dobra tutaj do tego, z tego względu, że jest tak samo. Na początku wydaje się, że wszystko jest mdłe. I w sensie dosłownym, <laughs> ale też idąc trochę dalej odnośnie emocji, odnośnie przeżyć i tak dalej. No, mało się dzieje, mało czujemy, ale jeżeli przeciągniesz te kilka tygodni, uwierz mi, że kompletnie wszystko inaczej smakuje. I to dosłownie, jeżeli chodzi o jedzenie, jeżeli chodzi o picie, jeżeli chodzi o kontakt z naturą, o kontakt z kulturą, o kontakt z innymi ludźmi, o seks, to zawsze podkreślam. Wszystko jest po prostu nieporównywalnie lepsze, więc nie ma o czym gadać.
No ale kurde, może jest jednak coś takiego jak picie kontrolowane. Nie ma. Po pierwsze, gdyby było, nie oglądałbyś tego filmu. Po drugie, alkohol sam w sobie odbiera ci kontrolę, więc już po pierwszym browarze tą kontrolę zaczynasz tracić. Więc nie ma kompletnie czegoś takiego. Po trzecie, jest to bzdura i iluzja koncernów związanych z przemysłem alkoholowym i picie alkoholu nigdy w zasadzie nie wygląda tak jak w reklamach. A jeżeli wygląda nawet w trakcie jakiejś imprezy, to może być kilka minut w przeciągu całej nocy. No po prostu nie ma czegoś takiego jak picie kontrolowane. I żeby wybrzmiało, to, że odstawiasz alkohol, to nie jest jakaś kara, to nie jest, że ty się czegoś z życia pozbywasz. Jest dokładnie, dokładnie odwrotnie. To, co mówiłem wcześniej, też gdzieś to zasłyszałem, że alkohol obiecywał dać ci to, co trzeźwość ci daje. Po prostu. I nie ma sensu się nawet zastanawiać już nad tym. Mimo że jest cała masa dowodów i argumentów, które w tym filmie przedstawiłem, to na koniec dnia i tak nie ma znaczenia, bo alkohol nie jest ci do niczego potrzebny. A więc znowu, jeżeli dotarliście do tego momentu, bardzo, bardzo dziękuję. Możecie w komentarzach się podzielić, jak to było u was z próbami kontrolowania picia. Czy jeszcze gdzieś o tym rozmyślacie, tęsknicie, czy generalnie macie już to w dupie, po prostu cały kawał. I bardzo, bardzo, bardzo was zachęcam do łapkowania, komentowania, udostępniania tych materiałów. Ostatni film obejrzał się bardzo dobrze, więc myślę, że póki co w tym formacie będziemy działali dalej. Może coś tutaj się w tych statystykach naszych też poprawi. Ale mówię, komentowanie, udostępnianie materiałów bardzo pomaga rozwijać się naszej społeczności, a myślę, że to kanał z misją, a nie słodkie pogaduchy i warto wspierać. A jeżeli dodatkowo chcesz wesprzeć moją pracę, do czego bardzo, bardzo zachęcam, bo tylko i wyłącznie dzięki waszemu wsparciu mam czas na nagrywanie tych materiałów, to w opisie filmu jest info, jak można mnie wesprzeć. Tymczasem, moi drodzy, pogody w serduchu, trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie, że naprawdę absolutnie nie macie za czym tęsknić, jeżeli chodzi o picie. I właściwie już z tego powodu nawet nie warto rozkminiać, czy kontrolowane picie jest, czy nie jest. Ja na tą chwilę, nawet gdybym mógł za każdym razem do końca życia wypić taką ilość, jaką chcę, w taki sposób, jak widzimy w reklamach, nie chciałbym. Po pierwsze, bo wiem, że alkohol jest trucizną, jest narkotykiem i do niczego mi nie jest potrzebny, absolutnie. A po drugie, nie ma do zaoferowania mi nic. Bo wszystko, co mi dawał, jestem w stanie ogarnąć sobie. Chociażby tu.
I to jest upojenie na trzeźwo. Jeszcze raz, pogody w serduchu. Cześć.